A to jest wieża Eiffla. Dum, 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 dum. Witam w kolejnym odcinku serii Battlefield 3 Multiplayer. Ze mną jest Sake. Sake, przywitaj się, proszę bardzo.
Siemanko.
Dobra, no to ogólnie mapa się już kończy. Chcieliśmy wcześniej nagrywać, ale byliśmy w innych teamach i nie mogliśmy zmienić zespołu ani Sake, ani ja. Dopiero kiedyś się udało, to już zbliża się koniec, ale spokojnie nie skończymy na tej mapie i w następnej też będzie materiał trwać. Okej, zaraz to przyjmiemy. Tu jest Jeep jak coś, możemy potem uciec. Ej, tu jest koleś.
O, skąd strzela?
Nie wiem, chyba gdzieś obok mnie był.
Wiesz co, zaczynam się bać.
Obok mnie jest, idealnie obok mnie.
Ubiłem go, ubiłem go.
Dobra.
To nie zdążę ciebie uleczyć już.
Nie zmienię klas.
Nie? Okej.
Dobra, jestem. Słuchaj, przyjmiemy i chodź do Jeepusia. Dobra, chodź do Jeepusia.
Okej.
Jedziemy.
Au, au, dostałem. Nasz mnie zabił.
No chyba nie.
No, jakiś gnój.
A ja co robisz?
Naprawdę. No zobacz, leży na działku. Był! Tył masz, tył masz. Respię się u ciebie i na działku.
Jak tył?
No był gościu strzelał do ciebie.
Co to jest? Jaki trup dziwny. A czy nie, ubiłem jakiegoś kolesia ogólnie, ale... Gdzie ty jesteś?
Dobra, jestem.
Okej, dobra. Kiedy do rzeki nie wleciał.
Tu nie ma co, bo ja nie wyjedziemy inaczej, kurde.
Co? Jak nie wyjedziemy?
No musimy cofnąć.
Nie ma żadnego tu wejścia?
Tam, patrz, tam gdzie strzelam.
Gdzie strzelasz?
Tam. Na wprost, no.
Dobra. Dobra. Dzięki, że powiedziałeś, Sake. Okej, no to ruszamy.
Okej. Mam mapę, no.
A.
Na kolanach. A nie, jestem na działku.
Kurde, Viper za strony. Chyba przyjmiemy TB. O nie, to jest czołg, to jest czołg!
Kurde. Dobra. Ja nie żyję.
Sorry, Sake, że cię tak zostawiłem, wiesz?
Okej.
Tylko no, po prostu nie wyszło po prostu, no.
No. Dobra, dobra. No to.
Łódź motorowa mnie zabiła.
Kurde.
<laughs>
Heli, mam heli.
No dobra. Ja mam nim lecieć, czy ty?
Ty.
To poczekaj, tylko się zrespię, poczekaj chwilę. O, Viper, to idealnie. Dobra, ja już jestem.
Siadaj.
Lecimy! LOL!
LOL.
Co to było?
To było epickie.
Nagrałem! <laughs> Idealnie pod nami samolot poleciał. On chyba chciał się rozbić.
Nad nami.
Ja miałem pod jakby, poleciał.
Lol, ja miałem.
O kurde, swoich zabiję zaraz, jestem nierozważny.
Zostajemy, wyskakujemy.
Kurde. Nie, czekaj.
Wiesz co? Wystraszyłem się i wyskoczyłem.
Dobra. Dobrze. A, dobrze zrobiłeś.
Ale i tak zginąłem.
Aha. Pozdrawiam.
<laughs> Dziękuję.
Piotr Szączewski. <laughs> Tak mi idzie, no tak sobie. Dobra.
A mi? No.
A tobie? No też tak sobie.
O.
Dobra, chodź za mną.
No. <laughs> Krzesło skrzypi. A nie, to ja.
<laughs> No właśnie. Oj, oj, zabiłem swojego. Oj, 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 oj.
Prawo uważaj. O kurde. Wow.
What the fuck?
Dupa leżą.
Leżok?
Odroz mnie, bo ciebie jestem. A.
Nie ma, nie ma.
Nie mam deda.
No nie.
Zabiję się w następnej.
Dobra. Dobra, no to widzimy się w następnej mapie. To przeminę, bo to jest bez sensu. Witamy was po krótkiej przerwie. W sumie dla was to była bardzo znikoma przerwa. Jest to kolejna mapa, przeprawa przez Sekwanę, Sakę, wyjść z tych krzaków.
O.
I lecimy. Zajmują nam chyba... A nie, to my zajmowaliśmy, dobra. Ale C tracimy chyba.
Tak?
I to czołg chyba zajmuje.
Okej.
Tak mi się wydaje.
Dobra.
Ej, a chodź, chodź za mną, chodź za mną.
Wiesz, może...
Chodź za mną.
Wiem, tak myślałem, co zrobisz.
Ora, no. Chodź, chodź, chodź. I pokażę ci taki szybki sposób na przejście na drugą stronę. Chodź, Sake.
No.
Tu przepłyniemy.
A, po statku.
Tak. Okej, tutaj. Hop. I tutaj wyskoczysz. O. Okej, skok. Elegancko. I tutaj. Wychodzimy.
Idę na czołg.
Dobra. A tu trochę postoję.
Ale nie, on już daleko jest. To przejmijmy, dobra, przejmijmy C z powrotem.
Okej. Okej, spoko. Ajajaj, przejdę, przejdę. A, przeszedłem.
No co, masz tam kogoś?
Tu się skampię. Tak, tak, będą iść od tej strony, gdzie jestem. Ej, wyjdźcie, wyjdźcie.
Dobra, już prawie zneutralizowany.
No, no, no. Ja pomogę zająć. Idą, idą, dwóch zdjąłem.
Ładnie.
Zdjąłem. Ale mnie też zdjęto, no co za...
O, dobra.
Kurde. Nie skupiłem się. Za bardzo się podjarałem dwoma fragami i tak jest.
Ubiłem go, ubiłem go. No, jest kolejny.
Aha.
No i rzucił, ale się nie boję.
Weź się schowaj.
No, byłem za workiem.
<laughs> Dobra, wiesz co, resnąłem się to samo miejsce.
Dziwne, dziwna sprawa.
Może cię uratuję nawet.
Dobra, byłoby fajnie.
Dziwny jest ten pies. Dobra.
Dzięki. Wow, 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 niedźwiedź.
Dedłem.
Ale fart, udało mi się. Dobra, może skampię.
Może mnie uratujesz?
No, wiesz co, nie wyjdę tutaj.
Sake. No dobra, no. Jak chcesz. Jak mi tam idzie? O, nie, źle.
Silnejda, au, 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 dobra, żyję.
Okej.
Jestem obok ciebie. Nie, nie mogę się zrespić.
Tylko uważaj, bo to oni idą, tak? To ci... Czekaj, dobra, ubiłem jednego.
No.
Drugi mnie ubił.
Okej, idę na wschodni most jeszcze raz.
Trzech jest na moście. Jak tam?
Okej, no oszczeliwuję go.
Okej, respię się na tobie.
Gdzie on jest? No, chyba zdjęty jest. Dobra, idziemy, chodź.
Tak, zdjęty.
Nie, nie, nie jest zdjęty.
Nie, plecy, ma, tam jest, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Już jest zdjęty.
Dobra, osłaniaj mnie.
Dobra.
No kurde. No, co za... Dobra, ocaliłem go.
Tego wroga jeszcze ulecz. A nie, nie, dobra, nie.
Dobra. A nie, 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 to muszę lepiej nie. Dobra, idziemy.
Pomyliłem się trochę.
No, spoko, spoko.
Wszystko mam przejęte. Wow, dostaję, dostaję.
Tyły.
Tam gdzieś z kierunku B, z kierunku B ktoś strzela.
No. RPG!
RPG-iem.
Aj, zraniłem go tylko. Kurde. Jest tutaj, idzie Sake.
Wiem, wiem, wiem.
<laughs> Koleś też chciał wypełznąć jak ty, wiesz? W tym samym stylu. Tylko że z drugiej strony. Ale go zabiłem.
Dobra, ja wyszedłem jakoś.
Ja przebiegnę tutaj.
Ja nie jestem za tobą.
Ej, tu jest czołg chyba. Ja się chowam do samochodziku. Hehehe. Albo nie.
Ajajajajaj, apteczka, apteczka.
Tu dałem.
Okej.
Kurde. Chciałem trochę na ślepo postrzelać. Kurde, jeszcze strzelają z przodu. Fuck, żebym swojego nie zabił.
Ubity, ubity tam, z przodu. Wow, wow, wow.
Okej.
Dostałem.
Masz tu, bliżej.
Okej, masz ammo.
Ubity.
No, dostałem expa za amunicję.
Ta?
Chodź, może przebiegniemy na lewo, co? Tam spróbujemy, czy nie?
Poczekaj, bo... Uważaj na lewo.
No właśnie.
Na lewo kampią.
Dostałem. Kuban, ale obity jest. Okej, ładnie. Dzięki.
Czekaj, coś mi warpi, cholera.
Co za niedźwiedź.
<laughs> Sorry. No bo on wyszedł, kurde, niespodziewanie. Ten John Rambos.
To gdzie? Na respie i po czołg?
A jest? Jest.
No.
Dobra, dobra, dobra. Spoko. Chcesz sterować?
Nie, nie, nie.
Jeśli, jak chcesz. O, zasłoną dynę puściłem, kurde. Nieważne. Jedziemy. Dawaj. A!
To chodź na most.
Dobra. Czołg to jest siła. A to rozwalę? No nie.
O lol, ubiłem kogoś. Na oślep strzelam.
Ta, no widzisz, jak pięknie.
Ilu ich tam idzie? O fuck.
Gdzie, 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 gdzie?
Chodź tam, gdzie strzeliłeś, tam gdzie strzeliłeś. Tak widziałem. Wycofaj trochę, wycofaj trochę może.
Czekaj, nie, pojadę tędy.
To będziemy ich widzieli.
No oni tu gdzieś z przodu chyba są. No nie wiem, gdzie są.
O.
Tak mi się wydawało po prostu, że są z przodu.
Tak, są tu, są tu, są tu. Na lewo od razu powinni być.
Aj! Dostał. Jedziemy dalej. Tędy pojedziemy. Dobra, tu nie ma nikogo. Dostał.
Kurde, czołg, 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 czołg. Drogi czołg.
Uciekamy, chodź. W tą uliczkę na prawo.
Dobra. Ale idealnie się zatrzymaliśmy.
Chodź, tu przyjmujemy.
Dobra, patrzę tutaj wejście nam, oda.
Dobra. Szybko, szybko dotąd. O, tutaj, dobra.
Fuck! Dobra, ubity jeden, ale miałem farta.
Ładnie, ładnie.
To znaczy w sumie skill, no.
No, no, no. Ha, ale kiepsko trafił. Kiepski resp.
Ubity drugi.
Ładnie. Ale chyba to przyjmiemy.
Powinniśmy. Czołg tu jedzie.
No.
Dostałem, dostałem, idzie od... tam gdzie czołg nasz stał. Dzięki.
Spoko.
No i czołg. Wiesz co, ja spróbuję zajść, albo nie, bo tu nie ma chyba jak.
Przejęliśmy.
A, próbuję.
To czołg przejechał sobie już.
No, to wracam. Albo nie.
Dobra.
A, wkroczmy.
No właśnie, dobra. No, to będzie najlepsze rozwiązanie. Nie jest źle, powiem ci.
A nie.
Ile nagrywamy, Sake, powiedz mi?
10 minut.
Okej, okej.
Niecałe. Nie no, w sumie 9.
W porządku. Uważaj tutaj od razu.
Trzeci tu jest. O, słońce.
Aj, jednego tylko udało mi się ubić. <laughs> Ale dubbing w Battlefieldzie naprawdę jest dobrze wykonany.
No.
<laughs> Lepiej nawet niż angielski, tym bardziej bardzo <laughs> podobają się te przekleństwa i wyzwiska. <laughs>
A, chodź na E, chodź na E. To, bo na C są.
Dobra, ja za tobą się respię, Sakusiu.
Okej.
O.
Jest czołg na moście.
No, trzeba uważać,
To kurde, właśnie nie wiem.
żeby w twarz nie zostać.
Jest co tu wyjść. Dobra, nie, nie ma co tędy wychodzić.
To co, gdzie idziemy? Przykampimy tu, czy nie wiem, przez D pójdziemy?
Może tędy spróbujemy, co?
Nie wiem. Możemy spróbować.
Chodź. Chodź, tu wejdziemy do tych sklepików, nie wiem. Chyba tak były kiedyś sklepy.
Nie wiem, nie wiem, trudno powiedzieć. Warzywniak.
Teraz nie zobaczę chyba.
<laughs> Ale się kupę schowałem.
Jechał?
Nie. Cofa, cofa, cofa.
Cofa, cofa, kurde.
Cofnij się może.
A ty gdzie? No, okej. No, to ja ci rzucę masz.
Ale
Teraz idziemy? Chodź, idziemy na T. Jest! Wyższy gości tu, o kurde.
Co jest? No przecież strzelałem. Jakiś bóg, nie wiem, po prostu Battlefield czasem jest tak zbugowany, na przykład grałem sobie kiedyś snajperką, strzeliłem kolesia snajperką i nic się nie stało i on mnie zabił, no albo dwa razy strzeliłem kolesia perfidnie w brzuch, nic mu się nie stało, on mnie zabił, no to jest czasem dziwne.
Tak, tak.
Tak samo teraz, niby w niego strzelałem, a nie strzelałem.
To chodź E, chodź E.
Dziwne to jest. Tyle już miesięcy produkowana jest ta gra i...
No fuck! Jest po lewej gościu i czołg na wprost.
Kurde, nie, zgłupiałem, <laughs> po prostu zgłupiałem.
Za dużo się działo.
No, nie no, po prostu zgłupiałem, no.
Każdemu się zdarza.
No dokładnie.
Może B, co?
No dobra, ja za tobą się respię.
D. Dobra.
To nasz, okej.
Dwóch tu idzie. What the fuck, poranieni. Jeszcze jeden jest.
Off.
Ładnie, ładnie.
Ale <laughs> jeszcze był trzeci. Ej, to mój, nie, to nie był trzeci, to mój był.
A.
No nie, no.
No nie.
To jest dołujące, naprawdę, sorry, no dobra, no trudno, zdarza się wszystkim, nie? Okej.
Nie, nie. Mi się nie zdarza.
No, a mi się zdarza i to nawet ciebie już nieraz zabiłem.
<laughs> Nie no.
Albo przejechałem, albo coś.
Ja tego specjalnie swoich zabijam, ale przypadkowo nie.
No. <laughs> No dokładnie. A ja cię przypadkowo chyba. Ubity. Ej, no nie!
Ojejku! Dobra, resnę cię.
<laughs> Co ty, Sake, robisz?
Wiesz, to tak się przestraszyłem.
No nie, i UMP mam.
Czołg, super, czołg. Wchodzimy. <laughs> Ale skitraliśmy się.
<laughs> Idealnie, nie? Tylko nie wiem, czy on nie zauważył nas.
Masz apteczkę.
O, burżuazja.
<laughs>
Mogę cię zabić, wziąć moją broń?
Okej, ale to czekaj może, żeby nas nie widział. A, no chyba, że tak.
Proszę. Wracasz.
Dzięki.
Wraca ci UMP. Dobra, przejechał, chodź.
Dobra.
A to nasz, z RPG.
Wyszło nieźle. Tylko expa brak. W sklepika po prawej, na rogu.
Aj, niepotrzebnie z biodra strzelam.
A. Dzięki.
Spoko. Czekaj, muszę sobie apteczkę dać. Ha, do siebie mówię, masz tu pierwszą pomoc, no. Super.
No właśnie.
Ale i tak tam, to mi nie przeszkadza. Ja trochę poskanuję. Nie, to nic to nie da chyba.
Tam czołg jest.
No.
Wiesz co, ja bym się do niego przebiegł.
Żeby tu nie pieprznął.
Próbuję.
Dobra, no spróbuj, spróbuj. Może ci się uda.
Ale B zajęli, mogą być na B, kurde. Dobra, próbuję. La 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 la.
A ja pójdę na B sobie. Kurde. Aj! Widziałem go, chciałem szybko się odwrócić i jednak był szybszy ode mnie.
Okej, czołg leży.
Aj, ale nie idzie mi najgorzej w sumie, nie najgorzej.
Czołg ubiłem.
Dobra, zaraz się zrespię obok ciebie, Sake.
Wchodzę na B teraz może. Albo nie, to poczekam.
Uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, jestem już.
A, poczekam, poczekam. Już wchodzimy?
Tak.
To którą stronę patrzysz, prawą czy lewą?
Poczekaj, tam koleś musiałem go ubić. Dobra, wchodzimy.
Prawa, na prawą.
Lewo.
O, dobra, pusto.
Tylko uważaj, bo ci się może albo na plecach zrespić, albo przed tobą.
No właśnie.
Ja patrzę nie więcej plecy tobie. A już ci się nie zrespi.
Okej, ładnie.
Najwyżej wejdzie.
O, choć może to chwilę posiedzimy, a może nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie, bo nie mam dzisiaj respić w pobliżu, więc...
Na C może pójdziemy.
Znowu tu jedzie czołg.
Dobra. <laughs> Jak widzicie? Czy nie?
Jedzie zaraz na minę.
Oj, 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 tam był. Kurde, nie wiem.
Nie widział mnie, dobra.
Ej, wchodzi na B.
Okej, ja czołg zniszczę zaraz.
Ale w plecy mi strzelił. Aj, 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 bez jaj.
Okej, czołg leży.
Super. I był tu od razu.
Dobra. Nie wiem, gdzie on jest. A tutaj. To nasz! O, do naszego strzelałem.
What the fuck? On był tu, w krzakach jest!
What the fuck?
No nie mów mi, że cię zabił. Wygrywamy ładnie.
Ty, on tu leży cały czas, wiesz o tym? Ja nie wiem gdzie.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie!
O, ubity, dobra.
Ubiłeś go?
Ale w ogóle go nie było widać, kompletnie.
No, no, to jest dobra kampa i mnie zabił właśnie. Znowu czołg?
Znowu jedzie czołg, znowu jedzie czołg.
Jezu.
Co? Może, a może tu rzucę te 4? Fuck, on już tu jest. A la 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 la. Leżę, kurde.
Ładnie.
Trochę za późno. Dzięki.
No dostałem.
Uciec, tylko uciec, tylko uciec. Tak? Zrespić się?
Byłoby fajnie.
Nie widzę twojej broni. O, dobra, jest. Leżę.
A.
O, ładnie. Ja ciebie zrespiłem?
Ta.
What the fuck?
Spieprzam gdzieś, byle gdzie. A i tu jest koleś. No nie, koleś był przede mną, może go ubijesz. W ogóle byłem przygwożdżony, zostałem.
Koleś był przed tobą, wiesz? O nie, czołg. A la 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 la.
Lipka. <laughs> Dobra, dobra, tu ucieknie, się zrespię za tobą.
Uciekam. Dobra, się skitram w krzakach.
Okej, jestem.
Tamten koleś.
Ojej, on tu skanuje.
No.
Co za łajdak. Może tu chwilę posiedźmy, co? Bo nam...
Właśnie, tu, zaraz tu przyjdą.
On nam tu... No i poza tym on nam tu nie da wyjść.
Tak czuję. Też w krzakach leżysz?
Nie śpi. Przed tobą! Sake, nie śpi!
Ubity, ubity, ubity. Nie, patrzyłem prawo.
Dobra, spoko. Hehe.
Ej. No wstawaj, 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 wstawaj.
Nie no, daj mi pospać, no jeszcze 5 minut.
What the fuck?
No jeszcze 5 minut, no.
Nie mogłem cię uleczyć, nie wiem.
<laughs> Dobra, jestem.
Też jest zbugowany czasami.
Tak, wiem. Dobra, wiesz co, chyba przejechał ten głupi czołg.
Tak, przejechał. Ja go zajdę od tyłu i... A nie, miałem klasę. Kurde, mam medyka.
Pójdę tędy.
Patrz na A.
No, taki właśnie miałem zamiar. Dobra, przebiegnę tutaj. No to już bądź czujny.
No.
Straciliśmy coś, co straciliśmy?
Tak.
Po drugiej stronie. Najdy, najdy. W razie muszą gdzieś tu być.
What the hell? Suń dupę! A, dobra.
Są tu?
Nie, nie, koleś mi zasłaniał, bo chciałem do tego ubić wroga, wiesz?
Aha.
Nie do ciebie to było. Ogólnie.
To nasz, czy nie? To po prawej chyba jest w ślepikach tutaj. Tak mi się wydaje.
No jest, jest.
To nasz. A nie, zabił mnie, jestem za tobą.
Poczekaj chwilę. Ale miałem laga, jeny, co się stało?
A, widzę, że nie żyjesz.
No, jakiegoś dziwnego laga miałem. Jak wygląda sytuacja? Ogólnie to wygrywamy i chyba wygramy, mi się wydaje.
Punktowo. Mam nadzieję. A, chodź na B. A nie, nie! A, krzaki. Tam gdzie wczoraj leżeliśmy.
O nie, no kurde, no przecież dostał tyle i przeżył, no. Czy
Ode mnie też jeszcze dostał.
to jest logiczne? I zostało mu jeszcze 19% HP.
Jest to 18 minut już.
Dobrze, dobrze. Jeszcze trochę popykamy, może coś ciekawego będzie.
To na B trzeba... Spróbujemy mu wejść.
A poczekaj, bo nam A zajmują. Dobra, dostał.
A no rzeczywiście, zaspałem trochę.
Aj, aj, aj. Weźmy osłoń. Dobra. Dobrze. Zabiłeś go, tak?
Tak, tak, zabiłem.
Wiesz co? Zajmieli nam A. I czołg tu jest.
Coś tam jeszcze może... O fuck.
Nie polecam ci się ruszać w ogóle. Ja się jakoś dziwnie skampiłem, przyznam szczerze. Pod samochodem jestem. Ja, co to jest?
Niech przyjedzie, niech przejechał, dobra, przejechał, spróbuję.
Może go zabijesz? Rozwali, znaczy się. O, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj! Dawaj go! Szybko, szybko! I bum!
Już.
Yeah!
Ale wysiadł, wysiadł.
Yeah!
What the fuck? Dostał 3T4.
On steruje dalej.
Nade, wystarczy nade, wystarczy nade.
Nie!
Chyba mnie widział. A może i nie.
Spieprzam. A, dostał. Cwaniak.
To ty tu jesteś. Plecy, plecy, Fael.
Czemu cię... Dostałem. I znowu ten koleś, no. Co za upierdliwiec.
Ten sam na sobą.
Znowu z tym G3A3 jakimś.
No, zobacz już.
Co?
Mają 4 cele, my 2, my 1.
Aha, no i mogą nadrobić tę punktację.
Chodź może przepłyniemy na drugą stronę, tam na D, pomożemy naszym.
Dobra, ja rozpiszę na tobie, Sakem.
Dobra, o, mam dobry respawn.
Hej, kuda idziesz?
Czekaj, bo gdzieś na A chyba też są. Aj.
To jak idziemy na drugą stronę rzeki, czy?
Nie, nie wiem, nie wiem, może na B?
Tam jest czołg? Czołg.
Ja na B chyba pójdę.
Na B, okej, to jestem z tobą.
Kurde.
Sklepy, masz skubany, ten sam.
Jakie sklepy?
Na rogu.
No, tym, co ludzie grają tym G3A3? Takie dobre jest? Powiedz mi.
Nie wiem, ja jeszcze nie grałem.
Też właśnie nie grałem, ale jakoś tak ciągle nam ubijają nas tym. Jakieś... Ha,
Fuck, ale mają respa.
czyżby jakieś zbugowane było, czy co?
Ale zobacz, ile on bija.
Nie wiem, siekę po prostu robią tym, no po prostu robią siekę, no. Sobie jak... O, holo.
O, C, C, chodź, zaraz C będzie. Chodź, pójdziemy na C i A zraszujemy.
No respuj się, respuj się, respuj się, respuj.
No jeszcze nie mamy C. Okej. Robimy wjazd na E. Chodź po expa. No mój mnie zabił czołgiem. Chyba chciał sam expa mieć.
Nie, nie, masz. Nie, tu był shotgun. Kolej z shotgunem.
Aha, to czyli nie chciał mnie zabić po prostu.
No może myślał, że ty jesteś jakimś tym przeciwnikiem właśnie, nie?
Nie, może po prostu zobaczył tamtego, ja wyszedłem i...
No dokładnie, tak myślałem, tak mi się wydaje.
Ale... No, znowu dostałem.
Aha.
Teraz piłem się i dupa.
O, jeny. Dobra, wiesz co, mi się wydaje, że będziemy mogli już zakończyć ten odcinek. Tym bardziej, że już nam trochę opadły siły. Już jakoś nie wykazujemy specjalnie skilla. Jak myślisz, Sake? Już będzie sens zakończyć?
No jo, jo.
Poczekaj, jeszcze tutaj może coś się stanie.
No właśnie, wiesz co, ja widzę czołg, on mnie nie widzi.
Dawaj go!
Fuck.
Tu jest od razu czołg, dawaj go!
O nie, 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 nie widzi mnie, dobra.
Dawaj go, dawaj go, szybko!
Dupa. Jest za wieżyczką.
Dobra. Tym pięknym akcentem, że czołg mnie załatwił, Abrams głupi, zakończę ten odcinek. Życzę wam niczego. <laughs> Trzymajcie się. <laughs> Na razie. Sake pożegna się.
Ja też chciałem wam życzyć niczego.
<laughs> Cześć.
Cześć.